Jak pobrać i zainstalować MC Command Center? W wyszukiwarce wpisujemy MC Command Center. Szukamy tej strony. Gdy znajdziecie się na tej stronie, klikamy o ten tutaj przycisk. Zjeżdżamy w dół, pobieramy te dwa pliki, klikając tu oraz tu. Gdy pliki się już nam pobrały, wyszukujemy w pasku zadań folder dokument. Następnie w tym folderze szukamy folderu Electronic Arts, The Sims 4 i Mods. Folderu pobrane możemy rozpakować i przerzucić pliki do folderu. Klikamy, zaznaczamy i przerzucamy do folderu Mods. Pamiętajcie o przerzuceniu zawartości obu plików, żeby wszystko Wam po prostu działało. Następnie włączamy grę i pamiętajcie o tym, aby w opcjach gry w zakładce Inne włączyć zawartość zmodyfikowaną oraz modyfikacje ze skryptami. Jeśli nie mieliście tego zrobione wcześniej, pamiętajcie, żeby zresetować grę, bo inaczej Wam nie będzie działać. Jeśli wszystko zrobiliście dobrze, to po kliknięciu na Sima powinniście mieć zakładkę MC Command Center oraz po kliknięciu na dowolny komputer. I teraz już wiem.